Radek, pojedynek mistrza z wicemistrzem Polski powinien budzić emocje. Dzisiaj tak naprawdę te emocje jedynie w końcówce meczu, gdzie, gdzie Jastrzębie was zaczepiało, bo już nie miało żadnych argumentów w grze.
Fajnie się nam ułożył ten mecz. Strzeliliśmy w pierwszej tercji dwie bramki. Później można powiedzieć, że kontrolowaliśmy ten mecz. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy wcześniej sytuacji, bo myślę, że ten mecz byłby dużo spokojniejszy.
Dzisiaj chyba mobilizacja do, do gry podwójna, bo po pierwsze pierwszy mecz u siebie w, w nowym sezonie, tak, w lidze. I chyba troszeczkę chcieliście zatrzeć to złe wrażenie po, po wpadce, bo chyba tak ją mogę nazwać w Oświęcimiu.
No tak, w Oświęcimiu na, na pewno nam poszło bardzo słabo i trzeba o tym zapomnieć. To był może taki trochę zimny prysznic, który, który nam się może przyda, bo już może głowy były za wysoko, a wiadomo, że pierwszy mecz przed własną publicznością w sezonie jest ważny i na pewno mobilizacja jest trochę większa.
Dzisiaj na pewno na plus to, że czyste konto z tyłu, no i też wasza formacja wyrasta dzisiaj na znacznego lidera.
Tak jest, czasami jeden atak gra lepiej i, i to jest dobrze, że, że mamy wyrównane te cztery ataki i zawsze któryś atak pociągnie grę, a no fajnie broni Kamil Kosowski i to też jest dla nas duża podpora, że on z tyłu jest pewny.